Hej, siemano ludziska, z tej strony Abaj i witam was dzisiaj w dwudziestym drugim, a zarazem przed, przed ostatnim odcinku Watch Dogsów. Więc tak, dzisiaj na wstępie nie mam dla was zbytnio żadnych informacji, mogę dopowiedzieć e, jedynie tyle, że jak wspominałem wam, e, ostatnie odcinki najprawdopodobniej będą pojawiać się w czwartek i mówię tutaj najprawdopodobniej, bo jeszcze nie wiem, jak e, jest u mnie dokładnie z planem, wiecie, plan na zawsze, zawsze na początku roku trochę się zmienia, ale najprawdopodobniej odcinki będą w czwartek, więc... Więc tyle mam do was do powiedzenia, jeśli chodzi na samym wstępie gry. Więc tak, dzisiaj zaczniemy kolejną misję aktu czwartego. Ja zobaczę dokładnie, która to jest misja, bo szczerze, po-, szczerze powiedziawszy nie pamiętam. Zaczniemy sobie misję piątą z e, ośmiu oraz e, szóstą z ośmiu, jeżeli oczywiście będzie wszystko e, nam sprzyjało i ten odcinek nie będzie miał jakiejś godziny. Więc tak, zaczynamy misję, na sam, wiecie, wstęp. Teraz zobaczymy, misja będzie się nazywać Akt czwarty, Młodsza siostra, tak. Jak pamiętacie, Niki to ogólnie młodsza siostra Aidena, więc będziemy musieli, z tego co się orientuję, ją stąd wyciągnąć, więc będzie, myślę, dosyć ciekawie.
Doesn't know. You carefully.
Myślę, że jakaś akcja będzie.
You have a guard in.
Eee, mam nadzieję, że jest tylko gotowa do ucieczki.
I hope she's ready to move.
Zapewne jest gotowa do ucieczki. Dobrze, więc tak, zhakuj sieć, aby znaleźć Niki. Dobra, będziemy musieli się tutaj zhakować. Jak widzicie, mamy bardzo dużo tutaj przeciwników, więc, więc będziemy musieli na siebie naprawdę uważać. Eee, dobra. Wejdźmy tutaj sobie, weźmy w ogóle to, to się przyda, I D zbliżeniowy, to się, to się wiecie, zawsze przydaje.
Yeah, I'll hack in under the radar.
Dobrze, i weźmiemy się tutaj, włamiemy. Jeśli pytacie, dlaczego robię to tak trochę z ukrycia, to dlatego, że nie chcę, żeby, wiecie, coś mi się stało. Dobrze, mamy tutaj obezwładnić tego gościa, wyeliminuj strażników. Dobra, ale na początek zobaczymy, co ta kamerka tutaj może. Możemy go tak obezwładnić, o, widzicie. Tak jest prościej. Zhakuj telefon strażnika, dobra. Tak nie trzeba, widzicie, go było obezwładnić. Tak, a Niki tutaj sobie podchodzi.
Nikki, it's me.
Aiden!
To jest pełno ludzi.
Where are you? There's men everywhere. The, the guard here, he just... I don't know what happened.
No, wybuchł mu tylko transformator pod głową.
Listen, I know. I'm getting you out.
Spokojnie, to jest standardowe.
Stay on the phone. I'm gonna walk you out.
No! They'll find me.
Nie dopadną cię, zaufaj mi.
Nikki, there's a gun here. I want you to pick it up. Just in case.
Tak.
Oh, God. This is crazy.
No i co z tego, że nie umiesz strzelać? Nauczysz się, spokojnie.
I don't know guns.
Tak, no dokładnie.
He's...
A jak ładnie w ogóle pięknie pada, taki piękny, piękny cios w ogóle w y, szyję chyba.
We gotta move. Listen to my voice.
W ogóle dlaczego on się jeszcze ruszał przez chwilę, nie mam bladego pojęcia, ale...
Nikki, listen to me. We're gonna move now.
Jest jak jest.
I'm gonna guide you every step.
Prowadź Niki, Niki, dobra, mamy doprowadzić Niki z tego co tutaj widzę, e, aż do samochodu, więc weźmiemy sobie tutaj kamerkę. Dobrze, zakłócimy temu gościowi
Still breathing. That guy I shot, I think he was still breathing.
tutaj komunikację, a ty tutaj się przemieszczaj.
Should we maybe call nine one one?
I tutaj się ruszaj. Dobra, będziesz tutaj w miarę chyba teraz bezpieczna, teraz będziemy musieli cię dalej poeskortować. Dobra, tą kamerkę tutaj sobie zostawimy. Ehm, dobra. Ty jesteś tutaj. Teraz gdzie się mamy tutaj przetransportować? Weźmiemy sobie tutaj kolejną kamerkę. Mam nadzieję, że ona nie będzie jakaś specjalnie e, zła. Tylko czy przydałaby nam się jakaś kamera? O! O coś takiego. Tylko... A, myślałem, że ona będzie trochę niżej.
What if I killed him? I, I think I killed that guy.
Eee, dobra.
I didn't mean to.
Jesteś tutaj, więc czekaj, gdzie, gdzie by tutaj można ci przeprowadzić tak, żeby ci nic nie zabiło?
It just went off.
Dobrze, weźmiemy tutaj podnośnik.
Did you see his face?
Dobrze, i weźmiemy cię, nie wiem, przeprowadzimy, gdzie by tutaj cię przeprowadzić? W ogóle zakłócimy mu zaraz komunikację.
We should go back. I
Tak, wiem, że ma wszelkie usterki.
Nikki, listen to my voice. Right now, we're gonna get you out.
Yeah.
Dobrze, tutaj mamy, widzę, drugiego opancerzonego, to byśmy go nie chcieli. Kurczę, wiecie co, robi się dosyć ciekawie, jeśli chodzi, bo szczerze powiedziawszy, ja bym tutaj po prostu wbił i ich pozabijał, bo ja nie lubię ich. Wiecie co, chyba tak nawet zrobimy, nie wiem, czy nie będzie szybciej. Wiecie, ja, ja jestem osobą w tej grze, która za bardzo, e, nie wiem, nie, nie myśli logicznie pod względem czegokolwiek, e, jeśli chodzi o takie hakowanie, coś w tym stylu. Więc weźmiemy tutaj sobie po prostu. O, widzicie, tak jest bardzo szybko, już mamy pierwszego z głowy, zostało jeszcze chyba dziesięciu. Wiecie, tak, tak mi jest po prostu e, w pewnym sensie troszeczkę łatwiej. Zatem będziemy mogli osłaniać siostrę w razie czego.
Track him. Let's move. Look out!
No, dobra. No wychyl się, człowieku.
Jesus!
No nie widzisz nas, nie widzisz.
Watch yourself! We find it, you hear me?
Dobra. Broń Niki, dobra, będziemy musieli jej bronić. Tak jak widzicie, tak nie jest za fajnie i zaraz nas chyba zdejmą. Tak, zdjęli nas. No dobra, spróbujemy jeszcze raz. Zobaczcie, to taki fail i zmarnowane trochę pięć minut. Już przynajmniej wiemy, że się bardziej opłaca wlecieć tutaj e, i po prostu połowę e, ludzi powysadzać. Wiecie, tak zrobimy.
Skakuj telefon strażnika, dobra. Tutaj będziesz siedzieć, tutaj będziesz bezpieczna. A ja tymczasem pójdę, pójdę tutaj, e, po prostu ich porozwalać, będzie najszybciej. Idziemy standardowo e, tamtą drugą stroną. Ale zobacz w ogóle, która to, e, tutaj jest godzina. Dobra. Więc mam jeszcze trochę czasu, ogólnie, na nagranie. Dobrze. Dobra, ciebie tutaj już nie ma.
I haven't shot a gun since hunting with Dad. That was... That was just stupid rabbits.
Oj tam. Ale zawsze się, zawsze, nie wiem, będziesz umiała w razie czego strzelać. Podnośnik, weź sobie tutaj podnośnik.
What if I killed him? I, I think I killed him. I, I didn't mean to. I just...
Dobra, on nie jest oczywiście niezniszczalny, więc myśmy powinni go niedługo zabić. Tak, to jest właśnie walka Abaja z opancerzonym przeciwnikiem. Jest masakrycznie długa. Człowieku, już przejąłeś któryś magazynek na twarz.
Did you see his face? I can't believe I shot him.
O, dobra. Wreszcie! Wreszcie zginął! On, on był prawie niezniszczalny.
We can still save him.
Kurczę. No i nas zauważyli. Dobra, wysadzimy go. Mam nadzieję, że tym razem nie zginiemy. Nie, zostaliśmy zabici. Dobra, ludzie, do trzech razy sztuka. Teraz mam nadzieję, że nie zginiemy po raz trzeci, bo będzie po prostu masakra. Dobrze, już wiem, co przynajmniej zrobiłem źle, ale dlaczego nie mogłem się schować za osłoną, nie wiem. Widocznie coś się zgliczowało. Dobra, nieważne. Weźmiemy ostatni raz, bo wiem, że za bardzo się tutaj nie uda. Bardziej wiecie, się opłaca tutaj walczyć. Dobrze, weźmiemy sobie...
Should we maybe
Weźmiemy sobie nasz, e, naszą piękną tysiąc dziewięćset jedenaście z tłumikiem, bo ona jest świetna. Ona jest niezniszczalna. Dobrze, teraz zdejmiemy tego gościa,
That was... That was just stupid rabbit.
który był gdzieś tutaj. Przechodzimy przy okazji. Dobra, ty chyba nawet się nie zorientowałeś tutaj. Mam nadzieję, że się nikt nie zorientował. Dobra, weźmiemy ci tutaj, e, zbawimy podnośnikiem. O, tutaj sobie pójdziesz. Tak, a ciebie tutaj wysadzimy. Tak, bardzo, bardzo dobry sposób. Polecam. Dobrze. Teraz został nam jeszcze ten typek, który de facto chyba nawet nie wie, co się wokół niego dzieje. Eee, dobrze, dobrze, tutaj... Tutaj zostało jeszcze kilku. Postaram się, wiecie, jakoś ich zdjąć na odległość tutaj. Bo czemu nie?
Dobra, tutaj... Tutaj będziemy jakoś musieli uważać na nich. Szczerze powiedziawszy, nie wiem, gdzie za bardzo oni są. A, tutaj jest, dobra. Oni na szczęście nie są specjalnie wytrzymali. Tego ja lubię tych przeciwników. Bo nie mają żadnych w ogóle osłon. Dobra, gdzie tutaj oni jeszcze zostali? Może mam, mam nadzieję, że tam ich znajdę jakoś. Żeby nie przedłużać tutaj. Dobra.
What if I killed him? I, I think I killed that guy. I, I didn't mean to. I just... It just went off.
Dobra, jest tam, to... Nie wiem, on chyba aż tak nie będzie nam przeszkadzał. Jeszcze gdzieś tam z tyłu, dobra. Tylko będziemy musieli oczywiście ich znaleźć, bo gra nas nie przepuści chyba dalej. A tutaj jest, dobra.
Did you see his face? He couldn't believe I shot him. He, he brought me blankets last night.
Dobra, więc tam tego możemy zdjąć.
We should go back. I... We can still save him.
Bo wiecie co, pójdziemy sobie po prostu chyba na górę, bo będzie na nich szybciej.
Listen to my voice. Right now, we're gonna get you out.
Yeah. Okay.
Tak, bardzo inteligentny przeciwnik. Eee, zabójstwo weterana. No na weterana nie wyglądał, ale no okej, niech będzie. Wyglądał bardziej na takie zakapturzone dziecko. Czemu byłeś zakapturzony, człowieku? Dlaczego? Dobra, weźmiemy tutaj, zdejmiemy, tutaj pewnie będzie kolejny idiota ze snajperką, który wypatruje przez okno, dobra.
This isn't a way to live. You. You kill people? Aiden, that's not you.
No nie jestem taki, no ale trzeba cię chronić chyba.
Make a run for that car. Get it and drive.
Dobrze, tutaj mamy, widzisz, piękne auto.
Don't look back.
Piękne auto, wsiadaj. No a ja? A ja to co? Ja się czuję oszukany. Opuść obszar, dobra, mamy opuścić obszar, więc myślę, że nie powinno nam to zająć jakoś specjalnie dużo czasu.
You're in the clear.
Jeśli nas nie będą, wiecie, jakoś szukać.
We need to get you and Jax out of town.
Ciebie z miasta, tak.
Okay? Oh God, he said he, he said you were dead. He said he'd kill me.
Cicho, nie widziałeś, gościu człowieku, e, gościu człowieku, tak, nie widziałeś, nie widziałeś, że mam broń.
Where's Jax? I need to see him now.
With Yolanda.
Dobra.
You're going there now.
Zajmę tutaj się z obszaru.
I'll meet you. Get Jax.
Tak, misja ukończona. Młodsza siostra, mam nadzieję, że to się zaraz będzie liczyć do misji. Tylko tutaj się ogólnie musi, wiecie, o, pokazać misja wypełniona. Dobra, mamy z tego, co tutaj widzę, punkty zdolności, więc od razu je sobie wykorzystamy. Możemy oczywiście tylko na jedną rzecz wykorzystać, czyli precyzyjny kierowca. Może się to mi przyda, szczerze powiedziawszy, na przebicie opon, dobra. Eee, więc tak, ukończyliśmy piątą z ośmiu misji i myślę, jeszcze zdążymy, bo widzę, jest dziesiąta, e, nie wiem, prawie dwunasta minuta, e, zrobić kolejną misję, czyli misję szóstą, tylko musi nam się oczywiście pokazać, e, jak to się nazywa.
It's over for Nikki.
Musi nam się tutaj wyświetlić na mapie, żeby było gdzie w ogóle jechać.
This all a game in the game?
Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek nie będzie jakiś specjalnie długi, myślę, że w pół godziny się uwiniemy. Bo wiecie, jeszcze trzeba to, wiecie, zrenderować, takie tam. To jest, wiecie, im dłuższy odcinek, tym nawet dla mnie kłopot, jeśli chodzi o renderowanie.
I blame you for your greed.
O, a tutaj mamy piękne, bardzo zwrotne auto. Cześć. W ogóle, czemu ten człowiek ma smartfona, tak się ja pytam. I de facto jest bezdomnym. Jakbym był, miałbym być bezdomnym, to bym sprzedał telefon.
Nie ma pieniędzy. Dobra. Zobaczmy, gdzie tutaj mamy iść. Nie, ja w ogóle nie chcę muzyczki, zatrzymaj, dobra. Tak, tam widzę, mamy cel. Mam nadzieję, że nie jest to zbyt daleko. E, dobra, weźmiemy sobie po prostu tutaj. W ogóle zobaczmy jedną rzecz, czy my jesteśmy blisko jakiejś kolejki? Nie. Dobra, to weźmiemy sobie tutaj. E, pójdźmy do kryjówki. Nie będę chyba już tutaj robił specjalnie cięcia, bo to nie jest daleko. Wiecie, nie ma... Nie będzie za bardzo miało to sensu. Przejeżdżam po was, spakujcie się. Nie myślę, że dużo rzeczy, tylko to, co niezbędne. Dobra. A, oczywiście piękne, piękne, długie wczytywanie.
I'm coming to pick you
Dobra, weźmiemy sobie tutaj, zaznaczymy to na mapce i możemy jechać.
guys up.
Jak już mówiłem, cięcia nie ma sensu robić, bo wiecie, to jest, to jest siedemset metrów, to przejedziemy za chwilę.
Get your stuff together. And try to pack light. Only bring what you need.
Szczególnie z takim autkiem tutaj pięknym. Cześć autko. Łączymy sobie muzykę, bo się YouTube znowu przyczepi. Naprawdę, to jest chamskie. Sorry, gościu! Dobra, nic ci się nie stało. Złamałem ci jakąś, nie wiem. Złamałem ci jelito, ale żyjesz. Chyba. Dobra. Jedziemy sobie tutaj. Kryjówka gangu, Boże. Zdalne profilowanie włączone. Ciekawy, ciekawie ten gościu w ogóle wygląda. Dobra, jedziemy sobie tutaj, podjedziemy. Jak widzicie, to jest blisko, bo z tego co się orientuję, jedziemy e, w miejsce niedaleko... Jak to się nazywa w ogóle? E, <laughs> w miejsce niedaleko sklepu z różnymi środkami wybuchowymi, czy coś takiego. Sorry. Sorry, ludziska. No i tak mam, widzicie, dobrą reputację obrońca. Tak nawet się nie pochwaliłem, chyba. Chyba mi oczywiście spadła, bo, bo czemu nie? Ale przynajmniej wiecie, o mnie w telewizji nie mówią. Dobra. Jesteśmy duchy przeszłości, tak. Jesteśmy, to jest, z tego co się orientuję, nie wiem, okolica, w której mieszka chyba ta babcia, czy tam ktokolwiek od tego, e, nie wiem, siostrzeńca, czy jak to się nazywa. Dobra, rozpoczynamy sobie misję, mam nadzieję, że się wyrobimy w jakieś tam paręnaście minut, jeśli nie będę failował. Akt czwarty, Duchy Przeszłości. Tak, ciekawa nazwa w ogóle.
I worked so hard to keep Nikki shielded from everything, but now
Staram się chronić Niki przed wszystkim, a teraz zabiła. No, dobra.
she's killed someone. Whole damn city's collapsing around us.
Żeby stąd wydostać. To wydostaniesz stąd jakoś pięknie, pięknie ci auto zrespiło.
I need to get her away. Before it's too late.
Naprawdę, to jest... To jest po prostu, wiecie, nikt nie zauważy, że się auto zrespiło. Dobra, teraz będziemy mieć filmik, więc ja się chyba tutaj na chwilę zamknę. Zobaczymy się z powrotem po filmiku.
Yolanda said she's gonna call the police on you.
Bo pewnie będzie krótki.
Get in the car, let's go.
Tell me you were set up. Tell me.
I found him. The man who hurt her. I know who it is.
What?
Nick, we're out of time. We need to go.
Właśnie, wsiadaj.
Now. Come on.
Wsiadaj tutaj, zginiesz normalnie. W aucie będziesz bezpieczniejsza. Chyba.
Dobrze, więc możemy już jechać. Opuść miasto, unikaj policji. Dobra, mamy, o, mamy opuścić miasto. Wiecie co, to sobie od razu może zaznaczymy e, ogólnie cel. Tak, tutaj mamy e, opuścić w ogóle miasto. Będziemy, s-, będę starał się tutaj, wiecie, jakoś e, w miarę e, nie podążać, oczywiście, wiecie, jak to się nazywa, tą drogą, bo z tego, co tutaj widzę na moim celu, zawsze s-, będzie stała policja. Mam też, e, wiem, wiecie, nadzieję, że jakoś mnie specjalnie tutaj nie złapią.
Those are the police. Why are we running from the police?
Będzie trochę źle. Tak, zostałeś wykryty przez policjantów. Hmm, nie fajnie. Będziemy musieli tutaj naprawdę uważać, a naprawdę mamy spory kawałek drogi do przejechania. Dobrze, to wiecie co, zaznaczymy sobie jeszcze raz. Mam nadzieję, że nie będę jeszcze tyle failował, żeby, wiecie, to było zbyt nudne, bo, wiecie, będzie źle. Ehm, dobrze. Weźmiemy sobie e, tutaj to i zakłócimy w ogóle sobie, weźmiemy sobie w ogóle zaciemnienie, bo zaciemnienie jest zawsze spoko. Dobrze, mam nadzieję, że nas tutaj jakoś nie wykryją. Postaram się, wiecie, jechać jakoś w miarę niezauważalnie. Bo niezauważalne je-, jeżdżenie jest zawsze spoko. Tylko nie wiem, nie wiem w ogóle na jakiej oni podstawie mnie wykrywają, bo szczerze powiedziawszy, oni chyba nawet nie wiedzą, jakim autem ja jeżdżę.
Those are the police. Why are we running from the police?
Dobrze, mam nadzieję, że
No, they won't help us.
o tutaj jakoś będzie w miarę spoko.
But why?
Jak wiem, że się cofam teraz, ale nie chcę
Because they're after me.
We can explain.
być tutaj jakoś wykryty, chcę to objechać, wiecie.
We can tell them about Damien. I'll, I'll tell them everything that happened.
Nikki, listen. We're caught.
Tak, a coś w ogóle teraz wybuchło.
Right now, I'm getting you two out of the city. You'll disappear and stay invisible.
Dobrze, weźmiemy sobie tutaj... A, pojedziemy.
I'll take care of Damien.
Tylko, a, zablokowałem się!
No, you're not making any sense. We don't have anything to hide, do we?
Kurczę. Zablokowałem się, ludziska. Dobra.
It's you.
A, tak, to jest moje piękne prowadzenie. Chciałem tutaj skoczyć na rampie, żeby nas w ogóle nie zauważyli. Ale widzę, że się już to nie uda.
It's complicated.
O, pięknie! Tylko nas zauważą. Tak, świetnie. Szczerze powiedziawszy, nie mam pojęcia, jak to wykonać tak w miarę, nie wiem, żeby nas nie zauważyli. Mam nadzieję, że jakoś gra nam podpowie. Bo jest masakra. Teraz spróbujemy do trzech, do trzech razy. Jak nam się po prostu nie uda, to sobie tą misję po prostu jakoś zrobię na spokojnie pomiędzy odcinkami, bo tutaj chyba z tego, co widzę, musimy po prostu dojechać. Więc spróbujemy. Albo nie, do cztery, do czterech razy będzie tak najlepiej. Tylko weźmiemy sobie, wiecie co, może... E, hmm. Jakoś jakby tutaj, wiecie, pojechać, żeby było najlepiej. No i tak, świetnie. Jak my mamy tutaj się im wywinąć,
Jack, keep your head down.
skoro jest jak jest? Dobra. Mam nadzieję, że ta gra będzie stosować jakieś tutaj checkpointy, bo szczerze powiedziawszy, nie chciałbym, żeby e, podczas, wiecie, takiej już prawie, prawie, wiecie, finalne
Aiden, those are the police.
I know.
e, wszystko, już prawie dojechałem i tu nagle nie.
Why are we running from the police? They can help us.
Tak, a tutaj mamy parking, świetnie.
No, they won't help.
But why?
Because they're after me.
Yeah, but we can explain. We can tell them about Damien. I'll, I'll tell them everything that happened.
Dobrze, będziemy sobie tutaj jechać. Mam nadzieję, że nas jakoś tutaj specjalnie nie wytropią.
Nikki, listen. We're caught. You don't say anything. Right now, I'm getting you two out of the city.
A, oczywiście musiałem, wiecie, zgliczować.
You'll disappear and stay invisible. I'll take care of Damien.
No, you're not making any sense.
Dobrze, wiecie co, przejdziemy sobie po prostu chyba pod nimi, będzie najszybciej, będzie najbezpieczniej.
We don't have anything to hide, do we?
It's you.
Dobrze, weźmiemy sobie o tak. Wiecie, oni nas tutaj z racji swojej inteligencji na pewno nie zauważą.
It's complicated.
E, dobrze, mamy ile jeszcze tutaj? Nie wiem nawet ile mamy do, do przejechania. Tak, oczywiście nas ponownie skanują. Będziemy jechać, wiecie co, chyba naj, najlepiej polnymi drogami, bo polnymi drogami nie jeżdżą przewa- w ogóle policja przeważnie nie jeździ. W ogóle, gdzie żeśmy pojechali? A, tutaj żeśmy pojechali, dobra. Ale nie, będziemy jechać, wiecie co, tą polną drogą, ona jest najbezpieczniejsza.
Everything I saw on the news, the, the murders, Main Stadium, that, that was you?
Jak zobaczcie, że się dopiero teraz zorientowałem, ale e, ogólnie to jest najlepiej. Tak jak widzicie, już się nawet zawę zawęził obszar poszukiwań.
Okay. And since I've been gone, what did you do to get me out?
Będziemy mogli stąd sobie wyjechać. Tak.
I did what I had to.
Tak, ucieczka udana, jak widzicie, uciekliśmy policji. I tak, jak tutaj wam mówiłem, najlepiej właśnie jest jechać taką drogą. Ale teraz możemy już chyba sobie, wiecie, zjechać na tą normalną drogę, bo myślę, że już nas jakoś specjalnie tutaj szukać nie będą.
There used to be an ice cream shop.
Kiedyś była to ludziarnia, Boże, skąd ty masz, kobieto, takie informacje w ogóle?
Weird one.
Dobrze, weźmiemy sobie tutaj, wjedźmy na normalną drogę.
Everything I know is in Chicago.
Tak, wybaczcie, że, mnie, że ja tak kieruję, że mnie tak w ogóle zarzuca, ale no ja nic nie poradzę, ja w tej grze po prostu kierować nie potrafię, jak wiecie.
And now we just
Dobrze, weźmiemy sobie... O, tutaj wjedziemy na normalną asfaltówkę!
just not thinking.
Jej, udało się! Tylko jeszcze nie, musimy dojechać.
I hope.
Tak. Teraz jak widzicie jest spokojnie, bo tutaj w ogóle jest mniej policji.
I promise you.
Tak, dobra.
No more promises, Aiden.
Składaj już obietnicę, idę.
Where are we going?
Będę składał dalej.
I'm getting you and Jax away from
Dobrze, musimy tutaj dojechać, widzę, że już jest e, prawie dwudziesta minuta.
And then what?
E, dobrze, dojedźmy tutaj sobie.
We can move out of state and stay with...
No, don't tell me. Don't tell anyone.
Dobra. Pełni! Jej, jesteśmy w pełni. Czy tam jak to w ogóle to się nazywa? E, dobra. Mamy tutaj, jak widzicie, sześćset metrów do celu. Szczerze powiedziawszy, powiem tak, pomimo tego, że mieliśmy dojechać, to misja dosyć trudna, bo wiecie, nie, nie każdy mógł wpaść tak jak ja za pierwszym razem, żeby pojechać e, po polnych drogach, bo po polnych drogach w ogóle policji nie, praktycznie nie potrafi jeździć i mi się coś gra przecięła. Tak, jak zwykle, ładowanie. A, dobra, dotrzyj. Okej, dotarliśmy. Ej! Mam nadzieję, że nie będę musiał jak, czegoś jeszcze powtarzać. Ha, dobra. Jesteśmy na miejscu. Teraz będzie jakiś pewnie filmik, więc też będę cicho.
It's over. For you guys.
But not for you. It's okay, Jax.
Tak, a w ogóle zauważyłem teraz autko takie bardzo nowe. Tak, bardzo dobry timing, ale wiecie, nie poobijane zawsze.
Didn't have to be this way, but what other options do we have?
Are we okay?
Remember when we were kids and I would follow you and you'd try and get away from me, and stupid me, I kept trying. I didn't like your cars or hockey, and your friends were gross.
<laughs> Twoi znajomi byli obrzydliwi, Boże, jaki tekst.
Yeah.
I followed you because I idolized you, like Jackson does. And I kept hoping that you want me around, but eventually I just hoped that you would look back.
All I can say is I'm sorry.
I'm not following you anymore.
I know.
All right, sweetie. We're leaving now. Say goodbye to your Uncle Aiden.
Tak, dziś człowieku. Pewno się jeszcze może kiedyś spotkamy, chyba. Nie wiem nawet, jak się ta gra kończy, serio. Tak.
Are you coming with us? No. Your uncle's staying.
Ale pewnie wróci do ciebie. Mam dobre przeczucia. Nie wiem, gdzie oni totalnie jadą. Nie wiem, jakie są miasta pod Chicago albo dalej od Chicago.
Bye, Jax.
Nie znam się. Ale znając życie, jadą do jakiejś mieściny. Tak. Aiden żegna rodzinę. I czyżby to był koniec misji? Chyba tak. Tak, akt czwarty. Duchy przeszłości. Misja ukończona, więc ludziska, wyrobiliśmy się w dwadzieścia trzy minuty. Gdyby nie ten fail na samym początku odcinka, e, a dokładnie trzy faile i trzy faile podczas dojazdu, myślę, żebyśmy teraz mieli jakąś siedemnastą minutę, też byśmy kończyli. Tak, jak widzicie, udało nam się zrobić sześć z ośmiu misji. Do końca odcinka zostały nam dwa odcinki, jeden o-, e, odcinek na kolejne dwie misje, które mam nadzieję zrobimy, e, też tak samo szybko, bo mam nadzieję, że nie będą jakichś specjalnych problemów, e, tutaj stawiać. Tak, oczywiście nic nie możemy kupić. E, oraz został jeszcze nam, e, około ostatni odcinek, dwudziesty czwarty odcinek, w którym to zajmiemy się ostatnią misją główną, gdzie zo-, wolę sobie zostawić jeden cały odcinek na, e, misję główną, żeby potem nie mieć jakichś, wiecie, problemów.
We'll plan anywhere.
Z tym, że ostrzegam, że może być dosyć długi, bo misje główne zawsze takie są.
W każdym razie, jeśli wam się dzisiaj, ludziska, podobało, możecie mi zostawić łapkę w górę, jest to naprawdę motywujące. A jeżeli, a jeżeli chcecie być na bieżąco, no to zapraszam was oczywiście do subskrybowania mojego kanału, więc jeszcze raz dzięki wam za uwagę, ludziska. Do zobaczenia, mam nadzieję w czwartek, jeśli jakiś odcinek ukazałby się wcześniej, e, to na pewno będę miał dla was jakąś informację, e, dlaczego, ale mam nadzieję, że w czwartek będę miał czas nagrywać, więc tylko wiecie, odcinki mogą być troszeczkę później, bo, bo tak, bo wiecie, bo szkoła.
It's just supposed to be a fast job to take you down. No problem.
W każdym razie, jeszcze raz dzięki wam za uwagę, ludziska, trzymajcie się, nie wiem, do czwartku, jak już mówiłem, a do tego czasu, cześć!